To najbliższy i najczarowniejszy ze światów. Najlepszy dowód na to, że naprawdę nie jesteśmy sami i że mamy na coś wpływ. Każdy z nas. Bo to od nas przecież zależy, jaki to będzie świat. Czy będzie martwy, zapomniany, nieużywany, niepotrzebny. Albo żywy, pełen nowych zachwytów i starych skarbów. Najbardziej nasz i najbardziej dla wszystkich jednocześnie. Ojczysty.
Ojczysty dodaj do ulubionych.
Nasze słowo SP12.
Statek stojący w porcie jest bezpieczny, ale nie po to buduje się statki, by stały w portach.
Bardzo kocham moich rodziców.
Lubię marzyć i ty też polub marzyć.
Mój świat jest piękny i są w nim roboty.
Życie jest cudowne.
Lubię bawić się z koleżanką.
Kiedy biegam, jestem szczęśliwy.
Lubię, kiedy mogę robić różne piękne rzeczy.
Fajnie, że mogę tu być. Życie jest cudowne.
Podaruj skrzydła tym, których kochasz, by mogli latać, korzenie, żeby wracali i powody, żeby zostali.
Tam dom twój, gdzie kot twój.
Jest okej.
Musisz kochać, to bezinteresownie i tylko z czystej miłości. Jest okej.
Żaden dzień się nie powtórzy, nie ma dwóch podobnych nocy, dwóch tych samych pocałunków, dwóch jednakich spojrzeń w oczy.
Dobrze, że niebo wymyśliło sporty.
Nauka to pokarm dla rozumu.
Odkrywaj dobre i piękne cechy ludzi nawet wtedy, gdy czynią oni wszystko, by to ukryć.
Małe czyny, które robisz, są lepsze niż duże, które planujesz.
Najpiękniejszych chwil w życiu nie zaplanujesz, one przyjdą same.
Tylko w ciemności można zobaczyć gwiazdy.
Uśmiech to zdrowie.
To życie nie ceni i nie wart go.
Życie to labirynt, ale cel jest zawsze taki sam.
Słowa są podobne do promieni. Jeżeli się nimi umiejętnie posługiwać, przenikają wszystko.
Cieszę się, że jestem.
Każdy problem, który rozwiązałam, stał się zasadą, która później służyła do rozwiązywania innych problemów.
Przedmiotem miłości jest wieczne posiadanie dobra.
Wielką mądrością jest dobroć serca. Nie wymaga ani pieniędzy, ani uniwersytetów, ale potrzeba dobrych myśli, dobrych słów i dobrych czynów. Każdy może być mądry.
Odwaga jest to wiedza o tym, czego się bać, a czego nie.
Bądź dobrej myśli, bo po co być złej? Ludzie budują za dużo murów, a za mało mostów.
Co należy zrobić po upadku? To, co zrobią dzieci. Podnieść się.
Jesteście fajnymi i dobrymi ludźmi.
Wykreślić ze świata przyjaźń to jakby zgasić słońce na niebie.
Śmiej tyle, ile oddychasz. Jeśli możesz sobie coś wymarzyć, no to możesz sobie to zrobić. Nie liczy się to, Ile posiadasz, ale ile dajesz innym i jak się z nimi dzielisz.
To, co sprawia, że jesteś bogaty, to nie ilość pieniędzy w twojej kieszeni, ale ile miłości i dobroci jest w twoim sercu.
Każda przygoda wymaga pierwszego kroku.
Każdy ma coś, co może dać innym.
Życie jest wspaniałe, tylko trzeba spoglądać przez dobre okulary.
W życiu nie ma porażek, są tylko lekcje.
Prawda to bowiem wiecznie żywa, że poza przygotowaniem zawodowym człowieka, poza jego wykształceniem, najistotniejszą, najbardziej podstawową wartością w jego pracy jest jego człowieczeństwo.
Szczęście to jedyna rzecz, którą się mnoży, jeśli się ją dzieli.
Zło dobre zwycięża. Najważniejszych rzeczy nie zdobywa się za pieniądze.
Nie myślmy o innych źle.
Nie poddawaj się nigdy, bo praca popłaca.
Jeśli potrafisz o czymś marzyć, to potrafisz także tego dokonać.
Pomagając innym, pomagasz i sobie.
Nie mów innym niemiłych słów. Można na tobie polegać, jesteś super.
Bądźmy dla siebie mili. Kubusiu, jak się pisze miłość? Prosiaczku, miłości się nie pisze, miłość się czuje.
Każdy nowy dzień jest zaproszeniem do szczęścia.
Nie poddawaj się, trening czyni mistrza.
Nie poddawaj się. Pamiętaj, zawsze będziemy w ciebie wierzyć. Pamiętaj, żeby zawsze się uśmiechać.
Nigdy się nie poddawaj.
Masz przyjaciela, któremu ufasz? Odwiedzaj go często, bo drogi nieuczęszczane często zarastają krzakami.
Dobrze być miłym. Nie jest bogatym ten, kto dużo ma, lecz ten, kto dużo daje.
Pomagajmy sobie nawzajem.
Pamiętaj, by zawsze wybierać nadzieję zamiast lęku.
Sposobem na zaczęcie jest skończenie mówienia i podjęcie działania.
Pamiętaj, nie jesteś sam, zawsze ci pomogę.
Masz dobroć we swoim sercu.
Nigdy nie jest za późno na bycie mądrym człowiekiem.
Pomagamy sobie nawzajem.
Pamiętaj, dobro wraca.
Nieważne, czy szklanka jest w połowie pusta, czy w połowie pełna, pamiętaj, że to ty nalewasz sobie do tej szklanki.
Zawsze idź przez życie tak, jakby miał coś nowego do nauczenia się, a tak się stanie.
Nie rezygnuj, naucz się odpowiadać.
Cel ma sens wówczas, gdy pomaga ci rosnąć, a wzrastasz przez zdobywanie go, nie samo osiągnięcie.
W życiu nie ma porażek, są tylko lekcje.
Każda porażka jest szansą, by spróbować jeszcze raz, tylko mądrzej.
Pieniądze sprawiają, że ludzie są bogaci. Wiedza sprawia, że ludzie są mądrzy. Ale pokora sprawia, że ludzie są wspaniali.
Jeśli masz zamiar w coś wątpić, to zacznij wątpić w swoje ograniczenia.
Aby samemu stać się lepszym, nie musisz czekać na lepszy świat.
Jeśli potrafisz o czymś marzyć, To także potrafisz tego dokonać.
Życie to albo śmiała przygoda, albo nic.
Co najmniej jedno marzenie ma powód, by być silnym.
Racja to poniesienie porażki 19 razy i odniesienie sukcesu za 20 razem.
Życia nie mierzy się ilością oddechów, ale ilością chwil, które zapierają dech w piersiach.
Jeśli masz marzenie, musisz je chronić. Ludzie nie potrafią sami czegoś osiągnąć, więc mówią, że ty też nie możesz. Jeśli czegoś chcesz, zdobądź to. Kropka.
Rozpocznij tam, gdzie jesteś, wykorzystaj to, co masz, zrób to, co możesz.
Każdy mistrz był kandydatem, który się nie poddał.
Póki nie doceniasz siebie, nie będziesz doceniał swojego czasu.
Zmianą, którą pragniesz ujrzeć w świecie.
Idę wolno, ale nigdy się nie poddaję.
Przechodź spokojnie przez hałas i pośpiech i pamiętaj, jaki spokój można znaleźć w ciszy.
Uważam, że dzięki uczeniu się i stosowaniu zdobytej wiedzy możesz rozwiązać każdy problem, pokonać każdą przeszkodę i osiągnąć każdy cel, jaki sobie postawisz.
Dopóki nie będziesz cenić siebie, nie będziesz cenić własnego czasu.
Dobrze widzi się tylko sercem. Najważniejsze jest niewidoczne dla oczu. Zacznij tam, gdzie jesteś, użyj tego, co masz, zrób to, co możesz.
Małe rzeczy, ale dobre myśli.
Małe czyny, które robisz, są lepsze niż duże, które planujesz.
Pozytywne myślenie pozwoli ci zrobić wszystko lepiej niż negatywne myślenie.
Zmianą, którą pragniesz ujrzeć w świecie.
Odnieś sukces, to kłaść się spać z wewnętrznym spokojem.
Jeśli potrafisz o czymś marzyć, to potrafisz także tego dokonać.
Co staje się w ciemni, zawsze idzie do jasna.
Bądźcie silni i bądźcie zdrowi.
Radość jest wszędzie wokół ciebie, jeśli tylko potrafisz ją dostrzec.
Jest to, co ty myślisz o sobie samym, niż to, co o tobie myślą inni.
Nieważne, że się potykasz, ważne, że wstajesz.
Bądź dobrej myśli, bo po co być złej?
Jeśli potrafisz o czymś marzysz, potrafisz tego dokonać.
Szczęście nie jest wtedy, kiedy wszystko masz. Szczęście jest wtedy, kiedy cieszysz się tym, co masz.
Pogódź się ze swoją przyszłością, żeby nie niszczyć teraźniejszości.
Życie jest zbyt krótkie, by je marnować, spełniając marzenia innych.
Życie zaczyna się co rano.
Jeśli potrafisz o czymś marzyć, to potrafisz także tego dokonać.
Zacznij tam, gdzie jesteś, użyj tego, co masz, zrób to, co możesz.
Życie jest niczym szklanka wody, do połowy pełna, do połowy pusta. To od nas zależy, którą połowę dostrzegamy.
Małe czyny, które robisz, są lepsze niż duże, które planujesz.
Nigdy nie żałuj tego, co choć przez chwilę sprawiło, że byłeś szczęśliwy.
Nie porzucaj swoich marzeń.
Idąc czyjąś drogą, nie osiągniesz swoich celów.
A gdyby tak połowę czasu, którego zużywamy na szukanie, przeznaczyć na znajdowanie?
Przyjaciele są jak ciche anioły, które podnoszą nas, kiedy nasze skrzydła zapominają, jak latać.
Śmiech jest dla życia jak studnia na pustyni.
Ludzie są dokładnie tak szczęśliwi, jak myślą, że są.
Choć życie ciężkie i psychika siada, nigdy się nie poddam. To moja zasada.
Rodzina to silnik umożliwiający podbój świata, a zarazem bunkier, w którym można się schować.
Możesz być tak bardzo szczęśliwy, jak sobie na to pozwolisz.
Przyjaźń jest subtelną rozkoszą szlachetnych dusz.
Bądź osobą, która potrafi się uśmiechać w nawet najgorszym dniu.
Miłość to jak bardziej martwisz się o kogoś niż o siebie.
Każdy dzień w życiu wykorzystaj go dobrze.
Każdy dzień jest raz w życiu. Wykorzystaj go dobrze.
Rozpocznij tam, gdzie jesteś. Wykonuj to, co masz. Zrób to, co możesz.
Najlepsi przyjaciele, bez względu na to, jacy są albo jak bardzo nas ranią, i tak nimi zawsze będą. Nikt nie jest doskonały. Błędy przyjaciół są do wybaczenia. To właśnie sprawia, że przyjaźń jest prawdziwa.
Możesz być tak bardzo szczęśliwy, jak tylko zechcesz.
Wszystko możesz, ale nie musisz.
Początek zaczyna się dziś.
Mam realny wpływ na moje życie.
Największe bogactwo, jakie można mieć w życiu, to każdego ranka budzić się zdrowym.
Porażka jest po prostu okazją, aby spróbować ponownie, tym razem bardziej przemyślenie.
Życie zaczyna się co rano.
Nie każdy dzień jest dobry, ale w każdym dniu jest coś dobrego.
Zwierzęta są naszymi przyjaciółmi.
Miłość potrafi znaleźć drogę tam, gdzie nie ma nawet ścieżki.
Życie trzeba przeżyć godnie, bo jest tylko jedno.
Jest okej. Fajnie cię widzieć, jesteś super. Każdy uśmiech poprawia humor. Dobry dzień zaczyna się od dobrej myśli. Dobry przyjaciel to ty.
Zawsze wstawaj pozytywną nogą. Trening czyni mistrza.
Śmiech to radość.
Każdym dniem, każdą chwilą, każdym ciasteczkiem Oreo.
Przyjaźń jest jak słońce, czasem się przysłoni, lecz nigdy nie gaśnie.
Przyjaciele to rodzina, której Bóg nigdy nam nie dał.
Są w życiu rzeczy, które warto i które się opłaca. Nie zawsze to, co warto, się opłaca i nie zawsze to, co się opłaca, warto.